Warszawska policja podsumowała przebieg Marszu Niepodległości. Funkcjonariusze musieli podjąć działania wobec 164 osób, spośród których 94 miały zabronione materiały pirotechniczne.
W dniu dzisiejszym, tylko w dniu dzisiejszym, skierowanych na teren miasta Warszawy zostało ponad 8 tysięcy policjantów. Jak Państwo zapewne wiecie, bo te doniesienia były na bieżąco komentowane, udało się Marsz Niepodległości zabezpieczyć w taki sposób, że nie doszło do żadnych incydentów, nie doszło do żadnych zagrożeń i cały marsz przebiegł bezpiecznie.
Marsz Narodowców budzi polityczne emocje. Wiele środowisk protestuje przeciwko zawłaszczaniu tego święta przez skrajną prawicę. Michał Kwiatkowski.
Już od miesiąca organizatorzy zapowiadali rekordową frekwencję jako odpowiedź na potyczki formalne z władzami Warszawy o zgodę na organizację marszu, który nie jest już imprezą cykliczną. Ratusz zgodę wydał, mobilizacja pozostała.
Dla Niepodległej tu jesteśmy. Tu jest moje miejsce i stąd nie ruszę się. To jest nasza ojczyzna.
100 tysięcy osób to szacunki organizatorów, które przy tego typu imprezach bywają zawyżone. Wiele jednak wskazuje, że środowisko Marszu Niepodległości nie musi się uciekać do kreatywnej arytmetyki. W ubiegłym roku ulicami Warszawy przeszło około 90 tysięcy osób. W tym roku ich liczba była podobna lub nieco wyższa.
To jest w dużej mierze naprawdę spontaniczne w wielu kwestiach wydarzenie. Ono jest oddolne, ono nie jest organizowane przez państwo, to nie jest miejsce spotkań i promocji jakichś oficjeli państwowych, polityków. To jest od narodu dla narodu.
Środowiska narodowe mówiły dziś o pokoleniu Marszu Niepodległości, analogicznie do pokolenia Jana Pawła II. Jeśli do 14 lat marszu w obecnej formie doliczymy wcześniejsze, mniej masowe i silniej zideologizowane pochody, możemy już mówić o doświadczeniu pokoleniowym. Kolejna generacja rośnie.
Trzeba uczyć patriotyzmu od najmniejszych lat, zaszczepić to, co zostanie, to zostanie, ale miejmy nadzieję, że dużo zostanie.
Burdy i starcia z policją, jakie oglądaliśmy w ubiegłych latach, nijak się miały do postulatów narodowej zgody. Do rodzinnego, ponadpokoleniowego święta bywało bardzo daleko. W tym roku kolejny raz z rzędu uroczystość przebiegła spokojnie. Ponad 100 osobom odebrano race lub inne niebezpieczne przedmioty. O strachu przed prowokacjami mówiło wielu uczestników.
Te siły, które są przeciwko marszom, przeciwko patriotyzmowi, przeciwko Polsce, one nigdy nie śpią.
Podziały podkreślano zresztą na każdym kroku, od poziomu miejskiego
To nie jest prywatne miasto Trzaskowskiego i innych rządzących. To jest nasze miasto.
przez krajowy,
Niestety działania pana Bodnara są jakie są. Marsz Niepodległości i tak przejdzie.
aż po podziały ponadnarodowe, które pomagają konsolidować wspólnotę.
W czasach takich dość rozmytych tożsamości i po prostu szukamy jakiejś formy zadomowienia, przynależności, orientacji.
I ludzi, którzy czują to samo.
Ja przyjechałam tutaj po to, żeby poczuć ten naród.
W zglobalizowanym świecie przynależność narodowa wciąż identyfikuje najsilniej.